From the great state of New Jersey. I'm the programmer of the Black American Cinema Series here at Off Plus Camera Film Festival. Uh, tonight's movie is um, Devil in a Blue Dress, and uh, I think I looked the part of a nice forties um, private detective. Unfortunately, Denzel Washington in nineteen forty-four wouldn't have looked the part because there were no roles like this for black actors. So this is a rare case of a noir, or neo-noir in this case, being cast with somebody who was actually noir. So, um, Devil in the Blue Dress is based on the book. This is the book here by Walter. Um, it was adapted by Carl Franklin, who wrote and directed this picture.
Witajcie, nazywam się Odie Henderson, przyjechałem... Witajcie, nazywam się Odie Henderson, przyjechałem ze wspaniałego stanu New Jersey. Cieszę się, że postanowiliście obejrzeć dzisiaj film z cyklu Black American Cinema. Za chwilkę obejrzymy właśnie w Bagnie Los Angeles i zrobiłem dzisiaj wszystko, żeby wyglądać na postać z tego filmu, to znaczy jak detektyw z lat czterdziestych. Niestety smutny fakt jest taki, że Denzel Washington, który gra główną rolę w tym filmie, to jest film noir, gdyby rzeczywiście żył w czasach filmu noir w latach czterdziestych, tej roli by nie dostał, dlatego że czarni aktorzy ról detektywów nie, wówczas nie dostawali. Ten film jest przypadkiem właśnie neo-noiru, czyli powrotu do tej fali filmów noir z lat czterdziestych i jest pierwszym przypadkiem, kiedy rolę główną gra ktoś, kto naprawdę jest noir, czyli czarny. Film powstał na podstawie pierwszej z cyklu jedenastu powieści Waltera Mosleya o przygodach detektywa Izzy'ego Rollinsa, właśnie Devil in the Blue Dress. Tutaj mamy egzemplarz i wyreżyserował go i napisał Carl Franklin. Główną rolę zagrał Denzel Washington.
So a little bit about noir. Um, it's my favorite genre of movies. There's a Noir City Film Festival that happens every January in San Francisco, and I cover it. And there are a lot of movies that deal with detectives and femme fatales, things like Double Indemnity, The Maltese Falcon. And had all things been equal in Hollywood, we would have seen a movie like this much earlier. But as I said, there were no roles for African Americans in films like this. In fact, this was supposed to be the beginning of a series of films being made from the Walter Mosley books. And since this film was not a hit, they didn't make any more, which is kind of sad because Denzel Washington is perfectly cast here. And his sidekick, who runs throughout most of the books, is named Mouse. He's a little more homicidal than the actual villains in the picture sometimes. And in this picture, he's played by Don Cheadle. This is the movie that made people take notice of Don Cheadle. And he had, he had one more scene in this picture. I think his star would have risen a little bit faster than it did.
Dwa słówka o filmie noir. To jest mój film noir jest moim ulubionym w ogóle gatunkiem kina. Co każdego stycznia w San Francisco rozgrywa się Film Noir Film Festival, który, o którym ja zawsze piszę, jeżdżę tam, jeżdżę tam regularnie i oglądam te filmy pasjami. To są filmy w rodzaju Podwójnego ubezpieczenia, Sokoła Maltańskiego, zawsze jest, są prywatni detektywi, Kobiety fatalne i tak dalej. Natomiast rzeczywiście, gdyby w latach czterdziestych panowała w Hollywood równość pod względem obsadowym, to mielibyśmy takich filmów, jak tutaj zaraz zobaczymy, o wiele więcej. Niestety tak nie było i trochę szkoda też, że był to tylko jeden z serii. Miała powstać cała seria właśnie na podstawie powieści Mosleya. Powstał tylko ten jeden film, nie odniósł zbyt wielkiego sukcesu kasowego, więc zrezygnowano z kolejnych, a szkoda, bo po pierwsze Denzel Washington jest znakomity w tej roli, a po drugie partneruje mu Don Cheadle, który gra postać o imieniu Mouse i jest absolutnie fantastyczny. Jeszcze jedna scena więcej z jego udziałem i tak naprawdę on by ukradł cały film. Ten film sprawił, że na Dona Cheadle'a zwrócono uwagę i wówczas jego jakby gwiazda wzrosła w Hollywood.
So Mosley's books go through uh, several decades of Black life in Los Angeles. This picture takes place in Los Angeles. It's the first book, so it takes place in the earliest time of the series of Easy Rawlins books. And as in any noir, there are femme fatales. There are two here. One is played by Lisa Nicole Carson. The other one is played by Flashdance own Jennifer Beals, who may have found something in common with the character that she plays in this picture. There is a devil, there's a blue dress, there's gorgeous cinematography, and as in any noir, there's a guy in the wrong place, the wrong time, the wrong woman. So please enjoy.
W tym filmie to, to, cały ten cykl powieściowy jedenastu powieści rozgrywa się na przestrzeni dekad w Los Angeles i opisuje jakby też relacje rasowe na przestrzeni tych dekad. To jest pierwsza książka, więc dzieje się najwcześniej w latach czterdziestych. I tak jak w każdym dobrym noirze powinna być kobieta fatalna. Tutaj są aż dwie. Pierwsza jest grana przez Lisa Nicole Carlson, druga jest grana przez Jennifer Beals, znaną z filmu Flashdance, i ona właśnie wciela tą postać tytułową, dlatego że tak, jest diablicą, tak, nie, nosi niebieską sukienkę, a głównym bohaterem, jak w każdym dobrym noirze, też jest detektyw i facet, który znalazł się w złym miejscu, w złym czasie i spotkał nie tą kobietę, co trzeba. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Thank you so much for the introduction.
Thank you.
Dziękuję.